Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.18.2 moda, który się nazywa Beyond Earth i daje nam możliwość polecenia w kosmos. Czyli to jest taki space mod, czy coś a la Galacticraft. Także co trzeba zrobić? Trzeba pobrać trzy pliki z internetu, zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z Forge'em. Szukamy ostatniego, klikamy na ten duży przycisk Installer i stąd pobieramy plik. Przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmu. To jest strona z modem Just Enough Items, w skrócie JEI. I tutaj dzięki temu modowi będziemy wiedzieć, co i jak craftować. Zatem szukamy na najświeższego na wersję 1.18.2. Klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i na ostatniej stronie, do której mamy link w opisie do filmu, mamy właśnie moda Beyond Earth, pasującego do Forge'a, nie do Fabrika. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft 1.18.2, klikamy na strzałkę w dół i stąd pobieramy plik. No i jak już mamy te pliki pobrane, to możemy instalować. I cóż robimy? Naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam wtedy takie okno Run, czyli uruchom. Tutaj wpisujemy procent app data procent, klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming szukamy folderu .minecraft, wchodzimy do niego. W folderze .minecraft szukamy folderu versions, wchodzimy do niego i w folderze versions sprawdzamy, czy mamy folder 1.18.2. Jak tak, to OK, a jak nie, to musimy uruchomić Minecrafta chociaż raz na wersji 1.18.2, to wtedy właśnie tutaj w tym folderze versions stworzy nam się ten folder 1.18.2. No i jak już wiemy, że go mamy, to instalujemy Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany plik Forge'a. Chwilę czekamy, czekamy, czekamy i pojawia nam się takie okno. Tutaj nic nie zmieniamy, klikamy OK i czekamy, aż nam się pobiorą wszystkie biblioteki Forge'owe. No i po jakimś czasie wyskoczyło okno Complete, czyli z sukcesem Forge jest zainstalowany. Klikamy OK i widzimy, że w folderze Versions stworzył nam się nowy folder 1.18.2 Forge. Zatem zamykamy to i uruchamiamy launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy tutaj mamy wybrany profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy Play, tutaj zaznaczamy, tu znowu klikamy Play i czekamy, aż nam się zainstaluje Forge do końca i uruchomi się strona startowa gry.
No i mamy stronę startową gry. Jak widać, Forge jest zainstalowany. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to też widać, że Forge jest zainstalowany. Zatem wychodzimy stąd, wychodzimy z gry i instalujemy pozostałe pliki. Czyli znowu naciskamy jednocześnie na klawiaturze klawisz R jak robak oraz klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury, nie to mi wyskoczyło. Klawisz R jak robak i klawisz Windows, ten z okienkami w najniższym rzędzie klawiatury. Wyskakuje nam okienko Run, czyli uruchom. Tutaj sprawdzamy, czy mamy wpisane procent app data procent. Klikamy OK. Wyskakuje nam folder roaming. W folderze roaming wchodzimy do folderu .minecraft i w folderze .minecraft szukamy folderu mods. Folder mods stworzył nam się przed chwileczką, gdy uruchomiliśmy Minecrafta razem z Forge'em. To wtedy właśnie tutaj w folderze .minecraft stworzył się folder mods, do którego wchodzimy. Teraz zaznaczamy pozostałe pliki i wrzucamy je do folderu mods. Są zainstalowane, zamykamy to i uruchamiamy znowu launcher. Gdy launcher się uruchomi, sprawdzamy, czy mamy wybrany tutaj profil z Forge'em. Jak tak, to OK, jak nie, to klikamy strzałkę i wybieramy profil z Forge'em, po czym klikamy play i znowu czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy stronę startową gry. Gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to widzimy, że zainstalowany jest mod Beyond Earth i jest mod Just Enough Items. Wychodzimy stąd i tworzymy nowy świat. Wchodzimy w single player. Survival oczywiście, zrobimy sobie peaceful, żeby nas nic nie zjadło. Ja zawsze zezwalam na cheaty. Więcej opcji świata, zawsze zezwalam na skrzynkę, bo czemuż by nie. OK, i tworzymy nowy świat i widzimy się, jak się stworzy. Tutaj jeszcze nam się coś takiego pokazuje, więc tutaj klikamy Proceed i znowu czekamy, aż nam się uruchomi świat. No i mamy świat. Całkiem, całkiem. I cóż, klikamy E jak ekwipunek i widzimy, że tutaj mamy moda jej zainstalowanego. To sobie jeszcze się cofniemy do Escape, Escape, Options, Controls, Keybinds. Zjedziemy sobie do moda Just Enough Items i tutaj jest toggle cheat mode. Przypisujemy sobie literkę, klawisz, który będziemy klikać, żeby się uruchomiło cheatowanie, czyli żebyśmy mogli pobierać sobie z jej itemy. Ja tutaj przypisuję zwykle K, OK, OK, OK i wracamy do gry i klikamy E jak ekwipunek i idziemy na ostatnią stronę i widać, że tutaj już są itemy z moda Beyond Earth. Tutaj są rudy, które występują na Księżycu.
Na Marsie, na Merkurym, na Wenus. Jeszcze gdzieś coś jest. Glacio. Na Glacio też. Ha. Także tyle rzeczy można odwiedzić. I tutaj są różne różności. I cóż jest najistotniejsze? Najistotniejszy jest NASA Workbench. Robi się go w taki sposób. O, ze stali i tutaj z skompresowanej stali. I to wszystko się robi, stal się robi w blastingu, się przepala irona i się dostaje stal, a żeby ją skompresować, to trzeba w kompresorze wrzucić do kompresora, tu pobiera prąd i robi to właśnie. A kompresor się robi w taki sposób. Tutaj mamy jeszcze jakieś młotki. Młotki się robi w taki sposób. To wiadomo wszystko, jak się robi. Ok. Czyli cóż, co jest nam jeszcze? Ten NASA Workbench to jest istotne. I o, solar panel da nam prąd. Tak się robi. Co to jest to? Iron plate. Młotkiem w iron i jest iron plate. Tutaj jest coal generator, czyli na węgiel. Z węgla dostajemy prąd. Tu jest ten kompresor, tu jest jeszcze fuel refinery, bo będziemy <clears throat> potrzebowali benzyny, czy co to jest? Chyba tak. I w taki sposób to się robi. Tu jest jeszcze oxygen loader, czyli coś, co nam będzie dawało tlen do naszych butli tlenowych. Tutaj o tak się robi tank z wełny i z tego. Także tutaj jest jeszcze dużo, dużo rzeczy potrzebnych, ale to już sobie sami obejrzycie. Zobaczmy, jak się robi rakietę. Rakietę się robi w tym NASA Workbenchu z nosa, ze skompresowanej stali, z tanków i z silnika. Tanki się robi w taki sposób, trochę tego, trochę tego. Gdzie to było? A silnik się robi o tak. Tutaj potrzebny jest coś takiego i coś takiego. Wszystko, jak widać, można zrobić, można dojść do tego, jak to się robi. I to się robi rakietę podstawową tier pierwszy. Żeby zrobić tier drugi, to potrzebujemy skompresowany deszcz. A deszcz to jest właśnie skała, którą się pobiera na Księżycu. A następnym potrzebny jest skompresowany ostrum. A ostrum się pobiera nie wiem gdzie. Nie wiem gdzie, pewnie gdzieś indziej. Zobaczmy te rudy.
które tutaj występują. Gdzie to było? Iron, iron, iron. Dobra, zobaczmy tu. Tutaj to ma, o, na Marsie to się pobiera. <laughs> O, to prościej było. Ok, i to jest tier trzeci, a to był tier drugi. To się pobiera na Księżycu. Ok, i tier pierwszy tutaj już wiemy, to na Ziemi. Jest jeszcze rakieta tier 4. Ej, nie w tę stronę pojechałam. Tier czwarty. O, to takie czerwone Calorite. I jego się pobiera na Wenus. Także trzeba odwiedzić wiele tych planet, żeby zrobić te wszystkie rakiety. No i teraz sobie weźmy taką rakietę tą podstawową, bo tylko z podstawową. Aha, żeby wziąć, to oczywiście muszę kliknąć K, bo sobie przypisałam. Tę podstawową, <laughs> tą podstawową rakietą możemy polecieć na Księżyc i tam wydobyć coś, z czegoś zrobimy tą drugi tier, żeby polecieć dalej. No i tak, żeby polecieć, to musimy ją gdzieś na czymś postawić, na takiej wyrzutni czy launcherze, czy jak to się nazywa. Gdzieś on tutaj jest. Tu. Rocket Launcher. Robi się go w ten sposób. Trochę tego i trochę tego. I 9 sztuk się dostaje z tego wszystkiego. Zatem 9 sztuk jest nam potrzebne właśnie. Gdzie to było? Tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 sztuk jest potrzebne. Ok. Zatem sobie teraz ustawmy gdzieś nasze lądowisko. Może tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9. O, i tutaj nam wyskoczyło takie coś i na to stawiamy rakietę. I mamy rakietę z okienkiem. I możemy sobie wejść do tej rakiety, ale nic to nam nie da, bo nie polecimy, bo nie mamy fuel. A żeby mieć fuel, to tak, trzeba kliknąć z shiftem na rakietę i tutaj wsadzamy fuel i wtedy nam się tutaj ten fuel pojawi. I możemy zobaczyć, jaka jest receptura. O tak, tutaj wrzucamy i <laughs> mamy, a fuel się robi we fuel refinery i tu się wrzuca oil i się dostaje z tego oila fuel. A żeby wrzucić oil, to trzeba mieć oil. A oil dostaje się, możemy znaleźć oil w oceanie. O, i tyle. Czyli, że w rafinerii przerabiamy oil, który sobie gdzieś tam znajdziemy w oceanie, na benzynę.
Na fuel do rakiety. Dobrze, i oprócz tego, że potrzebujemy fuel, to sobie weźmiemy oczywiście fuel. Dobra, to teraz shiftem na rakietę i może być, o, i tu nam się to zapełnia. Ok, to nam się całe zapełni tutaj. I oprócz tego na Księżycu potrzebujemy specjalnego ubranka. Ej, nie chciałam, no dobra, weźmiemy sobie i za chwilę wam pokażę, jak to zrobić. Ok. I takie ubranka się robi w ten sposób. Trochę tego, trochę tego. Tutaj już potrzeba do tego, do zbroi potrzeba, jak widać, takie różne rzeczy. Czyli oxygen tank, to tak już widzieliśmy przedtem. I takie coś, oxygen gear. A to się robi w ten sposób. Ok, i spodnie tak i butki tak. No i tutaj potem można sobie to ulepszyć na netheritowe. Ok, i teraz tak, to jak już mamy, to musimy, jak widzicie, jest oxygen 0 z 48 tysięcy możliwych. Zatem to trzeba tutaj napełnić tlenem. Tlenem to właśnie musimy sobie się cofnąć. Musimy wziąć solar panel. Solar panel, musimy wziąć oxygen loader. Tak. I tak, solar panel sobie postawimy na słoneczku. Nie, to jest kompresor, to nie to wzięłam. Ha, ha, ha. Dobra, weźmy solar panel. <clears throat> Sorry. Solar panel postawmy sobie na słoneczku. I on nam się tutaj słoneczkuje. <laughs> Ładuje nam, robi się energia. Zatem postawimy obok tego to i to już przyjmuje tę energię. I teraz tutaj musimy wyrzucić coś. Pokaż receptury. I musimy tu wrzucić wodę po prostu. Z wody nam się robi <clears throat> tlen. Oxygen. No tak, no H2O, no to tak, dobrze, przerabia się. Ok, czyli potrzebujemy wodę. Water. Proszę wodę. Ze 4. Dobra, może nam tyle wystarczy. I tutaj wsadzamy wodę. Ok. I już się przerabia na oxygen. Tu wsadzamy drugą, tu wsadzamy trzecią i wsadzimy sobie czwartą. I trochę tego oksygenu tutaj dostaniemy. Może jeszcze jedną.
O, i teraz nam się pobierze. Dobra. Także trochę tego oksygenu tutaj dostaniemy. Jak widzicie, tutaj mamy 0 w tej chwili, zatem wsadzimy sobie to tutaj i już mamy tyle oksygenu. I cały czas się robi. Dobra, to dodajmy jeszcze trochę, bo widać, że tego nie jest wcale dużo. Ok. Dobra, tyle nam chyba wystarczy. Jak widać, nasza klatka dostaje tego. Dobra, zróbmy sobie dzień, bo nam prąd się zużywa. Time set day. Także ten na węgiel jest o tyle lepszy, że nie musi być dnia, żeby to obsługiwało. Ok. Dobra, jeszcze chwila i zaraz sobie polecimy. O, mamy 7000. Ok. Jak to założymy, to ile mamy procent? O, 15% mamy. No dobra, czyli tak, mamy benzynę, mamy paliwo, o, fuel, paliwo. Mamy paliwo, mamy tlen, możemy wskoczyć do rakiety i żeby ją uruchomić, to tutaj i start rakiety, kliknąć spację. Ok. Zatem 3, 4 start. Tadam! Kliknęłam spację i nam tu odlicza. I 3, 4 start. Ło. Lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy i tutaj widać, gdzie jesteśmy. Także tutaj do końca musimy dolecieć. I Ziemia nam się oddaliła. A ja tam jestem w środku. O, i już wyszliśmy poza orbitę ziemską. Albo poza stratosferę, czy tam coś tam. No nie znam się na tym. Nie znam się. Oksygen cały czas mamy. I za chwilę dolecimy do końca. Tadam! O, i tutaj mamy coś takiego. Proxima Centauri. A, i tutaj na to Glacio. I na Glacio możemy polecieć czwartą rakietą, znaczy rakietą Tier 4, czyli nie możemy tutaj sobie polecieć, czyli wracamy i klikamy na to Solar System. I tutaj możemy sobie polecieć na Ziemię.
Możemy na Marsa tierem 2, na Merkurego tierem 3 i na Wenus też tierem 3. No to klikamy Ziemię, bo mamy tylko tier 1 i na Ziemi w tym miejscu możemy polecieć na Księżyc albo na Ziemię. A żeby zrobić <laughs> stację księżycową, to musimy mieć to, co jest tutaj napisane. Także tego nie możemy zrobić. Także cóż, lecimy na... A możemy chyba jeszcze na orbicie sobie polatać, ale nie, to lecimy na Księżyc. Tada! Ok, i teraz musimy... Spadamy bardzo szybko, więc musimy przytrzymać... O, tutaj widać. Musimy przytrzymać spację. To wtedy tutaj... Ej. Tutaj widać, jak spadamy. O, powoli, powoli, bo się zabije. Także trzeba trzymać spację przynajmniej w końcowej... O, w końcowej fazie lotu. O. Także wylądowaliśmy takim lądownikiem i wyskakujemy przez shift lewy. No i tak sobie wyszliśmy tutaj i sobie możemy podskakiwać, hopsia, hopsia. No i tutaj gdzieś znajdziemy te rudy do tego, żeby robić kolejny tier rakiety. No i teraz, żeby wrócić, to powinniśmy mieć rakietę znowu, bo tym się nie... Nie wiem w sumie, czy tym się startuje? Nie, nie, nie. Z tym już nic nie zrobimy. Zatem musimy mieć kolejną rakietę, żeby wrócić. No i tak samo sobie, czyli trzeba, zanim się wyleci z Ziemi, trzeba mieć dwie rakiety, dwa te launchery, czyli te 9 sztuk tych launchpadów, tak? I trzeba mieć fuel ze sobą i tak dalej, i tak dalej. Także ja już nie będę wracać. Jak się doleci tam w to miejsce, gdzie trzeba wybierać, to trzeba wybrać Ziemię. No i oczywiście w ostatniej fazie lotu na Ziemię trzeba przytrzymać spację, żeby się nie zabić. No i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Jak widać, mod działa, całkiem sympatyczny jest. I zapraszam Was oczywiście do oglądania kolejnych odcinków następnych i wcześniejszych odcinków też zapraszam Was do oglądania i zapraszam Was do oglądania moich serii z Minecrafta Solo 6 oraz serii z Sims 4 Dynastia Piastów. I tymczasem dzięki jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się. Pa, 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 całusów 102.